Czy ktoś z Was nie marzył o czymś takim, tak jak tutaj właśnie to widzicie? T29, można by powiedzieć, że to jest czołg klasyczny. Kawał historii, ale słuchajcie, zawsze można dodać jakąś barwną do tego niespodziankę. Tak, to co tutaj widzicie, to jest T29. I czy nie marzyliście o tym, aby nad swoim T29 zamontować taką fantastyczną, no brak mi słów, taką fajną skórkę na tym czołgu. Tak, taką skórkę będziecie mogli już niedługo zdobyć i sobie założyć na waszym ulubionym czołgu T29. Od 2 lipca do 6 lipca będziemy mogli zdobyć jakże zacną skórkę na klasyczny czołg T29. Od 2 lipca do 6 lipca. Doskonale wiemy, 4 lipca Amerykanie mają swoje święto, oczywiście. I z tegoż oto powodu Wargaming zaserwował nam właśnie coś takiego. Słuchajcie, tutaj będziemy musieli zdobywać oczywiście punkty, ale to nie jest ważne. Każdy z nas na pewno tą skórkę sobie zdobędzie, no bo to prawdopodobnie tylko trzeba grać i to wszystko. Dodatkowo wtedy również amerykańskie czołgi będą posiadały bonusy, dzienne bonusy, takie pojazdy jak T29, Freedom, czyli T26E4, Super Pershing, ale w wydaniu Freedom, kolejny pojazd Vengeance, czyli T25, następny pojazd T29 ze złotą lufą, Patriot T26E5. Te pojazdy będą miały dzienne bonusy, tak abyście mogli zdobyć jak najszybciej tą wspaniałą skórkę. Tutaj będzie akurat 4 etapy. W każdym etapie będziemy musieli zdobywać punkty. 15 punktów, 25, 35, 50, to chyba jest ogólna suma, 50 punktów. I później, jak już pokonamy to wszystko, taka oto skóreczka wpadnie Wam na T29. Zawsze marzyłem, aby mieć Katiuszę na T29. Dodatkowo takie, no nie wiem, to są jakieś chyba jakieś atomówki obok. No słuchajcie, zacnie to wygląda. Takie trochę odpustowe, ale to nie ma znaczenia, słuchajcie. Zawsze coś ciekawego pojawi się na polach bitewnych. Tak naprawdę nie pamiętam, kiedy grałem nawet T29, nawet tego pojazdu nie mam zmarkowanego, bo kiedyś, jak jeszcze nie było marków na lufie, tym pojazdem grałem. Ale słuchajcie, to wcale nie oznacza, że teraz nie będę miał zmarkowanego pojazdu. Zobaczcie, ile gwiazdek dookoła będę miał na T29. Tam 3 gwiazdki na lufie, to mały pikuś. Tutaj no Aż trudno się doliczyć, <laughs> ile tych gwiazdek będzie. Tak więc słuchajcie, od drugiego do szóstego będziemy mogli zdobyć skóreczkę właśnie na T29. Nie wiem, może Wargaming miał zupełnie co innego na myśli, robiąc taką skórkę. Może chodziło im bardziej o coś takiego. Tutaj akurat nie jest to T29, jest to chyba Pershing, ale no słuchajcie, rakiety były, owszem były, może chodziło im o coś takiego, również rakiety były. Dookoła tego akurat czołgu nie ma atomówek, ale słuchajcie, no w grze World of Tanks wszystko jest możliwe i my będziemy mieli akurat wersję z atomówkami dookoła. Może to nie są atomówki, może to coś innego. Tak więc słuchajcie, czas odpustowy nadchodzi, ale to jeszcze nie wszystko. Jeszcze będziemy mieli od 29 czerwca do 6 lipca będziemy mogli zdobyć większą ilość srebra, jak i również pojazdy amerykańskie od poziomu trzeciego do szóstego będą miały obniżkę 50% w sreberku. Również pojazdy od poziomu 7 do 10 również będą posiadały zniżkę, tak więc jeżeli ktoś nie ma jeszcze pojazdów amerykańskich, a będzie chciał nabyć, no to słuchajcie, myślę, że tutaj jest niezła okazja. Dodatkowo będziemy mieli wyzwanie z premią na srebro. Tutaj mamy dwa wyzwania. Pierwsze to jest niszczyciele amerykańskie, 25% premii do sreberka, jak i również mamy łowcę z USA, również 25% do srebra. Musimy tak, zniszcz dwa pojazdy w dowolnej liczbie bitew amerykańskim czołgiem, zniszcz jeden amerykański czołg w dowolnej liczbie bitew. Tak więc no, będziemy mieli również premię do zarabiania od 29, a słuchajcie, 29 czerwca pojawi się nowa aktualizacja, jak i również nowy sezon, tak jest, nowy sezon World of Tanks Modern Armor G.I. Joe. 29 do 24 sierpnia będziemy mieli nowy sezon i tutaj będą przeważały prawdopodobnie pojazdy G.I. Joe. Nie wiem, czy akurat te pojazdy, które Wam tutaj zaprezentuję, czy one będą wchodziły w tą przepustkę na nowy sezon. Trudno mi naprawdę powiedzieć, ale słuchajcie, wystarczy spojrzeć na te pojazdy i uświadomić sobie, że tą przepustkę musicie na pewno mieć. Czy nie chcielibyście posiadać takiego czołgu w swoim garażu G.I. Joe? Taki przerobiony Abrams z lufą, nie wiem od czego, pod nazwą ten pojazd jest Mobat. Tak jest, ten pojazd to jest Mobat G.I. Joe. Tak naprawdę to nie jest kompletnie moja bajka, no bo słuchajcie, ja bajki to miałem jakiś Krecik, Wodnik Szuwarek, Bolek i Lolek, Reksio, ale G.I. Joe to kompletnie nie jest temat mi znany. Kto wie, może akurat przez ten tytuł World of Tanks dowiem się ciut więcej. Tutaj będzie kolejny nowy pojazd w postaci czołgu lekkiego, tak jest, to będzie czołg lekki i ten pojazd również trafi od 29 do gry.
Nie wiem, ile będzie kosztowała przepustka, ale słuchajcie, warto się zastanowić, czy ogólnie warto jest odpalić tryb zimnej wojny i również bym się zastanowił nad trybem drugiej wojny światowej, no bo po tej ich aktualizacji różnie to może wyglądać, słuchajcie. Aktualizacja 6.0 pokazała nam, na co ich stać. Tych pojazdów będzie jeszcze więcej. Wejdą oczywiście również pojazdy lekkie, gdzie również te pojazdy będą wyposażone w rakiety. Pierwszy raz będziemy mieli rakiety, zresztą nie tylko czołgi lekkie. Tam we wcześniejszym materiale wymieniałem Wam pojazdy, które będą również dysponowały rakietami. Owszem, te rakiety będą ograniczone, na przykład będziemy mogli tylko zabrać 4 sztuki na czołgu ciężkim albo na czołgu średnim. Chyba tam tylko czołgi ciężkie będą miały po 4-5 sztuk mniej więcej, ale czołgi lekkie już będą posiadały więcej. Jeżeli chodzi o ten pojazd, będzie to czołg premium. Nie wiem, czy to jest czołg, czy to nie wiem, jak to nazwać, taki łazik, trudno mi powiedzieć. No, na gąsienicach, no to czołg może, a może coś innego, trudno mi powiedzieć naprawdę. Ten pojazd również będzie jako czołg premium i chyba Mobat również będzie jako czołg premium. Tak więc słuchajcie, sezon zapowiada się wyśmienicie. Mało tego, 29 pojawią się nowe mapy, ale to już o tym Wam wspominałem. Tak więc cóż chcieć, sezon odpustowy uważam za otwarty. Z mojej strony to wszystko. Myślę, że tych wrażeń mi już wystarczy. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej.